Pan Bóg nas stworzył istotami żywymi, obdarzonymi wolnością, zdolnością poznania, kontaktem, komunikacją z innymi, myśleniem, po to, aby nas pytać, czy chcemy żyć. A pełnia życia to tak naprawdę bycie razem z Bogiem w Jego Królestwie. Czy chcesz żyć? Uzyskujemy taką, powiedziałbym, przedziwną godność od Boga. Mianowicie sami uczestniczymy w tym, kim mamy być. Sami siebie wybieramy. I można wybrać fatalnie, a można wybrać dobrze. Bóg dał nam zdolność do poznania, do zrozumienia siebie i do wyboru. Uczestniczymy w tym, kim będziemy. To życie na ziemi jest tylko przejściem, jak to Pan Jezus mówi. Jesteście na obczyźnie, nie u siebie. Na obczyźnie. Odchodząc z tego życia nic stąd nie zabieramy, niczego. Nie tylko materialnie niczego, ale żadnej godności, tytułów i tak dalej. Nie zabieramy ze sobą. Nawet małżeństwa, które tu powstają, to Pan Jezus mówi, ani tam ani za mąż nie będą wychodzić, ani się żenić nie będą, bo będą jak aniołowie w niebie. I to, o co naprawdę chodzi w życiu duchowym, to jest to, żebyśmy się stali sobą. To jest absolutnie fundamentalna sprawa. Robiąc coś, kochani, my wybieramy siebie. I albo wybieramy ten nasz egoizm, który prowadzi do degradacji i ostatecznie do piekła, bo piekło polega na tym, że każdy jest pazerny na swoje własne pomysły, chęci, pragnienia i tak dalej, pożądania, a drugi się nie liczy. Natomiast prawdziwe życie polega właśnie na wymianie. Człowiek może się stać w pełni sobą tylko jako szczery, bezinteresowny dar siebie. To jest fundamentalne prawo życia. Ono jest, proszę Państwa, bezwzględne. Tu nie ma względu na osobę. To, że ktoś jest piękny, inteligentny i w ogóle, nic mu w tym nie dodaje. Jeżeli z tego piękna inteligencji nie zrobi daru dla drugiego, nie wejdzie w takie współoddawanie się z innymi, będzie trupem.
Nie wierzycie? Proszę bardzo. Czytam początek hymnu o miłości świętego Pawła. Zwracam uwagę na to, że Paweł tutaj będzie mówił o rzeczach, o wartościach najwyższych, z najwyższej półki. W ogóle nie mówi o tym, że ktoś ma dużo pieniędzy, ma sławę, ma jakieś tam władzę. W ogóle o tym nie mówimy. To w ogóle nie ten poziom. Bierzemy najwyższą półkę, jak jest możliwa. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę, a wiarę miał taką, żebym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą swoją majętność, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic mi nie pomoże. Rozumiecie? Nawet wiarę, gdybym miał taką, żebym góry przenosił, a nie miał miłości, to wszystko jest na darmo. Nie ma żadnego znaczenia, żadnego sensu. Taka jest prawda. Człowiek się może zrealizować tylko i wyłącznie w miłości, czyli w tym szczerym, bezinteresownym darze z siebie. I taki wzór bycia człowiekiem pokazał nam sam Bóg, stając się człowiekiem. Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, to jest krew moja. Daje nam siebie. I tylko w ten sposób człowiek może się zrealizować. Nie ma innej możliwości. No. Kochani, to jest naprawdę fundamentalna sprawa. Teraz chciałem pokazać, że przez ten wybór, właśnie przez ten wybór, tą posługę ze swojej strony, albo odmowę tej posługi, wybieramy życie lub śmierć. I całe życie nasze na ziemi jest właściwie takim nieustannym wybieraniem życia albo śmierci. Bo każda sytuacja niesie ze sobą jakiś sens, jakieś wezwanie. I my musimy dawać na to odpowiedź. To jest, kochani, podstawowa rzecz, z której chciałem, żebyście sobie zdali sprawę. Często, wiecie, problem ludzi polega na tym, że szukają tak zwanej sprawiedliwości. Nie? Ludzie szukają sprawiedliwości. Nie? Dlaczego ktoś mnie skrzywdził, dlaczego ktoś zrobił to czy tamto i tak dalej, jak on mógł i tak dalej, teraz będziemy się sądzić, dochodzić swoich racji i tak dalej. Nie?
To oczywiście w jakimś zakresie, na jakimś poziomie ma jakiś tam sens. Natomiast pamiętajmy, że Pan Jezus stawia nas w tej perspektywie ostatecznej. Pamiętaj, że to, co robisz, ostatecznie robisz przed Bogiem i odnosi się ostatecznie do twojego życia. Oczywiście, że trzeba walczyć o sprawiedliwość, o uczciwość i tak dalej, ale to nie może stać się rzeczą, która, powiedziałbym, powoduje, że wybieramy źle w tych najważniejszym wymiarze. Kochani, to idzie tak daleko, że na przykład kiedy Pan mówi o miłości nieprzyjaciół, bo to jest takie przykazanie, które, powiedziałbym, no, wyróżnia jakoś chrześcijan. Przynajmniej tak się uważa. Wyróżnia od innych. Było, i Żydzi mają cały czas prawo zemsty i Arabowie i tak dalej, i w ogóle im się w głowie nie mieści, żeby przebaczyć komuś, jeżeli on zrobił zło, to ja mam prawo mu też, powiedzmy, zrobić krzywdę taką, jak on mi zrobił. Prawo zemsty, ono było odwieczne i w wielu kulturach jest to do dzisiaj aktualne. Natomiast Pan Jezus mówi: miłujcie waszych nieprzyjaciół, nie? I dobrze czyńcie tym, którzy wam źle uczynili. Proszę Państwa, to w kategoriach tutaj tej walki na ziemi oczywiście jest bez sensu. Tylko dlaczego to ma głęboki sens? I czasami się mówi, no to jest takie niebotyczne wręcz wymaganie, tak samo jak na przykład to Pan Jezus każe przebaczać. Jeżeli nie przebaczycie serca, to i Bóg wam nie przebaczy. Takie mówi rzeczy. Dlaczego to tak jest? To jest, proszę Państwa, oczywiste, dlatego, że my zawsze w tych swoich rozstrzygnięciach wewnętrznych w sercu stoimy przed Bogiem. To jest pierwsza instancja, wobec której stoimy. I tutaj trzeba sobie zdać sprawę, proszę Państwa, właśnie z tego, przed czym my stoimy, czy przed kim stoimy. I to jest rozstrzygające. Jeżeli stoimy cały czas na płaszczyźnie, w horyzoncie ziemskiego życia, to niestety, proszę Państwa, efekt będzie taki, jak to pisze Kohelet w swojej księdze w Starym Testamencie. Marność nad marnościami, wszystko marność. To do tego się będzie sprowadzało zawsze.
Efekt zawsze będzie ten sam. Marność nad marnościami, wszystko marność. Natomiast Pan Jezus stawia nas od razu wobec Boga i to jest charakterystyczna sytuacja. Właściwie cała Ewangelia, w całej Ewangelii Pan Jezus nieustannie nastawia nas z innymi wobec Boga. Coście uczyni jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili. Zaraz nas stawia w tej sytuacji, jak to mówię, eschatologicznej, dotyczącej końca i sądu ostatecznego. I teraz proszę sobie wyobrazić. Weźmy sytuacje takie, jak były. Wojna, różne nieszczęścia, dramat. Jest proces w Norymberdze zbrodniarzy wojennych. Na tym procesie występowali ludzie, którzy byli więźniami w obozie koncentracyjnych. Nie dość, że widzieli tragedię innych, sami doświadczyli poniżenia i niewiele brakowało, żeby sami pomarli i tak dalej. Może im zabili matkę, ojca, dzieci i tak dalej. Nie? I tacy ludzie stojąc w tej procesie mogli powiedzieć: Wysoki sądzie, ci ludzie zasłużyli na karę śmierci, na najwyższą karę możliwych, czyli karę śmierci, bo oni działali właśnie w ten sposób. Nie? Oni pozabijali innych i tak dalej. Mogą to powiedzieć. Ale wyobraźmy sobie tych ludzi, że stają z tymi zbrodniarzami przed samym Bogiem i jest sąd ostateczny. I teraz ten człowiek mówi, ten człowiek zasłużył na karę najwyższą, czyli jaką? Na piekło. Tak? Zapytajmy, a kto może powiedzieć Bogu wobec Boga tego człowieka do piekła? Kto może tak powiedzieć w obliczu samego Boga przy rozstrzygnięciu na wieki? Kto tak może powiedzieć? I kto tak mówi? Odpowiedź jest prosta, jednoznaczna. Szatan. I gdybym ja tak powiedział wobec największego zbrodniarza, wobec człowieka, który zrobił mi największą krzywdę w ten sposób, sam staje się szatanem. Tym samym sam się skazuje na piekło. Rozumiecie? To jest zupełnie inna sytuacja. Tu na ziemi wobec sądu w Norymberdze mówię tak, ten człowiek zasłużył na najwyższą karę, na śmierć. Okej, może być. Rzeczywiście tak jest. Wobec Boga, kiedy bym stanął i powiedział, że to jest człowiek, który zasłużył na piekło, sam skazuje się na piekło. Staje się szatanem. Ja zwracam uwagę, to jest absolutnie inna sytuacja, zupełnie inna sytuacja. I nie można tej sprawiedliwości naszej ziemskiej przenosić potem na relację ostateczną w spotkaniu z Bogiem. Pan Jezus na krzyżu mówi: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
W tej sytuacji na ziemi my jesteśmy niestety tak, że nawet jeżeli ktoś coś złego robi, nie, i to naprawdę bardzo złe rzeczy, to ten człowiek w istocie nie wie, co robi. On jest jakby ogłuszony, czasami ideologicznie. Ja ostatnio, wiecie, słuchałem właściwie w samochodzie, bo książki pani Anny Applebaum o tym Hołodomorze na Ukrainie. Kochani, to się w głowie nie mieści, jak można było coś takiego zrobić, nie? Ileś milionów ludzi zmarło z głodu na Ukrainie, wiecie? Głód, który był zrobiony przez Stalina i tak co. Ale to by było nawet niemożliwe bez aktywnego współdziałania ludzi w organizowaniu tego. To było coś potwornego, no, to nie do pomyślenia. Jak to było w ogóle takie coś możliwe, nie? Ludzie są zdolni do najgorszych, powiedziałbym, rzeczy tutaj na ziemi. Nie? Ale nawet w takiej sytuacji, nie, gdzie tam całe rodziny zmarły z głodu, który był robiony politycznie. To nie jest tak, że nie było co jeść, bo nie było. Nie? Było jedzenie, tylko im zabrano wszystko, doszczętnie wszystko. Nie? No i to niestety tak wśród ludzi funkcjonuje. Sumienie jest ale to wszystko jest możliwe tylko dzięki temu, że ci sami, którzy w tym jakoś krzywdę tutaj doświadczają, oni sami w tym współdziałają i to jest jakiś amok kompletny, bo tym bardziej, że na przykład sami grabiąc tych swoich sąsiadów czy innych ludzi, sami tego samego za chwilę doświadczają i są ofiarami, nie? To jest po prostu jakiś kompletny amok. Nie? Ktoś ideologicznie tych ludzi tak nakręcił, że widząc, no bo tam jest napisana ta taka scena, jest fakt. Przychodzi kobieta właśnie ze wsi, taka zupełnie głodna, ledwo się trzyma na nogach. Gdzieś tam w sklepie facet sprzedaje chleb, ona chce kawałek chleba od niego dostać. A on do niej z taką nienawiścią wytworzoną przez tą ideologię, że ci chłopi to są kułacy, że to oni tam nie dają robotnikom jedzenia i tak dalej. A poszłaby się i zaczęła pracować, a poszła. Zrobiła kilka kroków i padła martwa z głodu. Rozumiecie, do jakiej twardości serca człowiek jest w stanie być doprowadzony. Ona mówi, potem były jakieś procesy, nikt nie został ukarany za to. Naprawdę, nie? Ale w tych procesach, tych śledztwach tam pewne rzeczy jednak wyszły, między innymi takie sytuacje, nie?
I słowa Pana Jezusa, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.